Posprzątałaś pokój? Pokaż. Ja bym to zrobiła lepiej. Ale wiesz co? Chyba się zapiszę na następne studia. O, albo kurs. A ty przez ten czas ogarnij ten bajzel. Cześć, ja jestem Aneta i będę dziś mówić o znakach zodiaku. Dzisiejszy znak zodiaku panna. Jeśli nie jesteście pewni, jaki jest Wasz znak zodiaku, jaki był układ planet w momencie Waszego urodzenia, a może to określić Wasz charakter, Waszą przyszłą karierę, Waszą całą przyszłość, sprawdźcie link na dole. Michael Jackson, Beyoncé, Freddie Mercury, Stephen King, Matka Teresa. Te wszystkie osoby były zodiakalnymi pannami. Taką główną cechą panny, która przedstawia się w każdej jednej części jego życia, będzie to perfekcjonizm. Słuchajcie, panny są zorganizowane, one planują, one uwielbiają czystość i one są takie bardzo co do detali, widzą każdy jeden detal. Jak coś jest nie tak, one od razu to widzą. Wiem, bo byłam wychowana przez pannę i nie, mój pokój nigdy nie był dość czysty. W sumie nie, żebym się starała. Żywiołem panny jest ziemia i takie właśnie są panny. One są takie bardzo uziemione, one są bardzo praktyczne, bardzo punkt po punkcie. Natomiast planetą, która rządzi tym znakiem zodiaku, jest Merkury. Od razu mi się kojarzy Freddie Mercury, czyżby dlatego wybrał swój pseudonim, nie wiadomo, ale Merkury jest to komunikacja. Panny są świetne właśnie w takiej komunikacji zarówno werbalnej, jak i niewerbalnej, takiej pisemnej. To łączy wszystkie panny. Mocne strony panny i jej zalety. Kiedy mówiłam o innych znakach zodiaku, o znanych osobach urodzonych w tych znakach zodiaku, mogliście zauważyć pewien taki pattern, że były to osoby, oprócz oczywiście ich talentów, były to osoby bardzo charyzmatyczne, bardzo otwarte do ludzi, bardzo takie kochające ludzi, kochające jak się wokół nich dzieje, radość. Za to panny odnoszą sukces w zupełnie inny sposób. Panny bardzo analizują sytuację, tworzą plan i pracują, pracują, pracują. To jest najciężej pracujący znak zodiaku z całego zodiaku. To jest znak, który jak sobie coś założy, on będzie dążył, dążył, krok po kroku. On analizuje na zimną głowę. On nie pozwala sobie się emocjonować. On widzi wszystko dokładnie tak, jak jest.
Ten znak zodiaku, on jest również bardzo ambitny, on bardzo stawia na samorozwój. To jest znak zodiaku, który będzie studiował przez całe życie, który będzie kolejne kursy podejmował. To jest również znak zodiaku, który interesuje się jakimś zdrowym żywieniem, zdrowym stylem życia, ponieważ chce on osiągnąć tę perfekcję na każdym etapie swojego życia. Przy czym panna jest tak zwanym znakiem zmiennym, czyli może mieć takie odchylenie w stronę, której byśmy się w ogóle nie spodziewali, ponieważ taką stroną panny, która nas zaskakuje, jest jej czułość i troszczenie się o innych. Jest to znak zodiaku, który jest taki humanitarny. On chce ratować ludzi, on chce ratować świat. Idealna kariera i praca dla panny. To przede wszystkim ktoś, kto analizuje dane, ktoś, kto jest badaczem czegoś, ponieważ panna jest tak dokładna. Ona wszystko przeanalizuje, ona wszystko dokładnie będzie wiedzieć punkt po punkcie. Kolejna praca jest to na pewno krytyk, czy krytyk filmowy, czy muzyki, dlatego że to, co mówi panna, jest bardzo respektowane, dlatego że ten Merkury przede wszystkim wpływa na werbalną część tej pracy, a po drugie, panna wszystko bierze na zimną głowę. Ona mówi tak, jak jest, jest bardzo obiektywna przy swojej opinii. Kolejną taką pracą to na pewno coś związane z pomaganiem ludźmi, z leczeniem ludzi i zwierząt, czyli lekarz, weterynarz, ponieważ panna lubi czuć się potrzebna. Ona czuje, że chce pomagać ludziom, czuje związek z tymi ludźmi, z tymi zwierzętami. Te prace są idealne dla panny. Wady panny i jej słabe strony. Panna po łacinie to Virgo. Virgo, czyli taka panienka, dziewica. I takie właśnie są panny tu na ziemi. One się zachowują jak takie świeżynki, takie, które nie wiedzą, że lepiej pracować mądrze niż ciężko. Które nie wiedzą tego, że nie trzeba wszystkiego brać tak bardzo na serio, że czasem można sobie odpuścić, iść się pobawić. Ich życie to praca, ich życie jest bardzo na poważnie. Kolejna rzecz to panny mogą być postrzegane jako oziębłe i nietolerancyjne, dlatego że one uważają swoje emocje za wadę, one ukrywają swoje emocje i dlatego ludzie myślą, że one są takie jak maszyny, jak taki komputer, który nie ma żadnych uczuć. Przez tę ciągłą analizę wszystkiego, takie wypunktowywanie wszystkiego, panna jest bardzo krytyczna wobec siebie i wobec innych. Ona wymaga od siebie i wymaga od innych. I przez to również może mieć zaniżone poczucie własnej wartości, ponieważ Ona za bardzo patrzy na szczegóły, za bardzo się wgłębia w te szczegóły, przy czym to jest również jej zaleta, dlatego że spójrzcie na osoby, które osiągnęły sukces. Są to osoby, które piłowały, piłowały jedną rzecz do perfekcji i dlatego ich dzisiaj podziwiamy. Panna w miłości, panna w związkach. Panna nie jest najłatwiejszym znakiem do bycia z nią w związku. Dlaczego? Jest to osoba, która oczekuje perfekcji od siebie i od innych. I kiedy ona szuka tego partnera, to oczekuje, że on będzie idealny, taki jaki ona widzi w głowie. Przy okazji, nawet będąc w związku, każdego jednego dnia będzie zastanawiać, czy to na pewno ten. Przy każdej najmniejszej drobnej kłótni będzie myśleć, oj, to chyba jednak nie ten, jednak dobrze wcześniej przeanalizowałam, że to nie ten. Panna, zakochując się, zaczyna się bać, ponieważ panna nie lubi pokazywać tych swoich emocji. Ona próbuje je ukryć i dlatego najlepiej, kiedy ten partner zrobi pierwszy krok. Dlatego, że panna raczej nie jest taka pierwsza do pokazywania swoich emocji, do pokazywania swoich uczuć. Ale kiedy już stwierdzi, no jest prawie idealny, no już prawie wszystkie punkty spełnia, to będzie się go trzymać i będzie mu wierna. I kiedy tak myślę o idealnym znaku zodiaku dla panny, musi być to ktoś, kto się będzie o nią troszczył, ponieważ panna chce się troszczyć o cały świat, więc o nią ktoś musi się zatroszczyć. I mówi się, że dla ziemi jest najlepsza woda. Tutaj bym tak się zastanawiała, no z tej wody jedynie rak, ponieważ rak jest taki uczuciowy, panna nie zrani tego raka, więc on całe życie będzie taki dla niej miły, kochany, uczuciowy, no to rak ewentualnie z wody. Ale ja bym się tutaj odwróciła w drugą stronę i spojrzała na powietrze, ponieważ w powietrzu mamy koziorożca. I to będzie, słuchajcie, taki bardzo dziwny związek, jak się na niego patrzy z zewnątrz. Dlaczego już właśnie mówię? Ponieważ koziorożec z pozoru jest taki zimny. On wszystko kalkuluje, on wszystko planuje, on jest nastawiony na sukces i ten sukces jest dla niego najważniejszy i samorozwój również. I panna jest praktycznie taka sama, jakby nie patrzeć. Ale oni w tym wszystkim się, słuchajcie, w tym porządku w domu, w tym planowaniu wszystkiego, w tym dążeniu do sukcesu, oni się fajnie dogadają. Tam, słuchajcie, nie będzie ognia. Tam nie oczekujcie, że będą jakieś buziaczki, takie rzeczy, bo ani jeden, ani drugi znak zodiaku tego nie lubi, mimo że czasem pannie się wyrwie trochę takiej uczuciowości, ale to takie raczej niespotykane. I ten koziorożec i ta panna to jest taka ciekawa, bardzo ciekawa para. Jeśli widzieliście taką parę, to dajcie mi znać, bo ja już ich tak widzę, takie dwoje ubranych tak na czarno-biało, tak bardzo wyprostowani. Dobrze, dzisiaj zaplanowaliśmy pójście do łóżka. Dobrze, chodźmy. <laughs> Tak to właśnie widzę. I to tyle, jeśli chodzi o miłość. Drogie panny, kocham Was za Waszą organizację. Bez Was świat by nie istniał. Dosłownie by stanął i to by był właśnie koniec świata, kiedy panny przestałyby istnieć na tym świecie. Kocham Was za tą taką humanitarność, za tą Waszą opiekuńczość. To jest po prostu tak cudowne. Ja wiem, że jakbym tego nie powiedziała, to bym miała ciężkie życie, dlatego tak mówię. <laughs> Pamiętajcie, panny, żeby uważać na Wasze krytykanstwo. I pamiętajcie, że nie wszystko musi być posprzątane na błysk. Cieszcie się życiem, używajcie tego swojego planowania, ale wrzućcie czasem na luz. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam za dzisiejszy czas i następny znak zodiaku Waga. No i cześć!